Już piętnaście po jest?
Już piętnaście po jest?
Dzień dobry, witam na otwarciu ofert na, dla zamówienia na dostawę oleju opałowego do kotłowni Urzędu Gminy Fabianki, Szkoły Podstawowej Cyprianka, zakup etyliny, oleju napędowego dla Urzędu Gminy Fabianki, O S P, Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, Fabianka, Gminnego Ośrodka Rekreacji i Sportu, Gminnego Zespołu Oświaty i szkół z terenu gminy Fabianki.
Już piętnaście po jest? Dzień dobry, witam na otwarciu ofert na, dla zamówienia na dostawę oleju opałowego do kotłowni Urzędu Gminy Fabianki, Szkoły Podstawowej Cyprianka, zakup etyliny, oleju napędowego dla Urzędu Gminy Fabianki, O S P, Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, Dzień dobry, witam na otwarciu ofert na, dla zamówienia na dostawę oleju opałowego do kotłowni Urzędu Gminy Fabianki, Szkoły Podstawowej Cyprianka, zakup etyliny, oleju napędowego dla Urzędu Gminy Fabianki, O S P, Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej.
Zamawiający zamierza przeznaczyć na ten cel kwoty dla części pierwszej sto siedemdziesiąt Już piętnaście po jest? Fabianka, Gminnego Ośrodka Rekreacji i Sportu, drugiej pięćset siedemdziesiąt jeden tysięcy. Zamawiający zamierza przeznaczyć na ten terminie kwoty dla części pierwszej Już piętnaście po jest?
Dzień dobry, witam na otwarciu ofert na, dla zamówienia na dostawę oleju opałowego do kotłowni Urzędu Gminy Fabianki, Szkoły Podstawowej Cyprianka, zakup etyliny, oleju napędowego dla Urzędu Gminy Fabianki, O S P, Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej.
Fabianka, Gminnego Ośrodka Rekreacji dla części drugiej pięćset siedemdziesiąt jeden tysięcy. Zamawiający zamierza przeznaczyć na ten terminie Firma Transpol Państwa Spółka z o o. Już piętnaście po jest?
Dzień dobry, witam na otwarciu ofert na, dla zamówienia na dostawę oleju opałowego do kotłowni Urzędu Gminy
Koło Baza Paliw Miasto Zamawiający zamierza przeznaczyć na ten terminie
Już piętnaście po jest?
Wrócę jeszcze do części pierwszej. Wrócę jeszcze do części pierwszej. Nie złożono oferty, nie wiem, czy powiedziałam. Oferta numer liczonym oferujemy wykonanie zamówienia zgodnie z ogólnie specyfikowanymi warunkami za cenę dla części pierwszej
Wrócę jeszcze do części pierwszej. Nie złożono oferty, nie wiem, czy powiedziałam. Oferta numer Wrócę jeszcze do części pierwszej.
oferujemy stałymi warunkami za cenę dla części pierwszej.
Złożono oferty, nie wiem, czy powiedziałam. Oferta numer Wrócę jeszcze do części pierwszej.
Oferujemy stałymi warunkami za cenę dla
Oferta numer
Oferta numer cztery. Firma Olkop, hurtownia olejów i paliw, Frydrychowo pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt siedem czterysta dziesięć Kowalewo Pomorskie. Oferujemy wykonanie zamówienia dla części pierwszej. jeden litr oleju opałowego za cenę brutto jeden złoty osiemdziesiąt osiem groszy, z czego wynika, że całkowita wartość y, będzie wynosiła sto dwadzieścia dwa tysiące dwieście złotych. Y, Termin dostawy y, dwa dni. A wcześniejsze, kurczę, nie powiedziałam. Musimy wrócić do wcześniejszych. Do pierwszej, tak?
Daj tam tylko może i wracamy, tak? Tam Dostawy.
Mhm.
Termin dostawy.
Mhm.
Już. Jedynka.
Wracając do jedynki, nie odczytałam terminu
Dostawa.
dostawy. Jeden dzień od dnia zgłoszenia.
Dwójka.
Przy dwójce również jeden dzień.
Trójka nie miała na pierwszym.
Trójka nie składała i czwórka.
Czwórka mówiła.
Czwórkę odczytałam.
I to jest piątka teraz.
Teraz mamy piątkę. Wszędzie terminy to były, to jest dwanaście miesięcy. Oferta numer pięć. Oferujemy wykonanie zamówienia dla części pierwszej. jeden litr oleju opałowego, cena brutto dwa złote jedenaście groszy. Firma, przedsię-, firma Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowe Mares Spółka z o o, ulica Zielona czterdzieści siedem, osiemdziesiąt siedem osiemset Włocławek. Jeszcze raz, jeden litr oleju opałowego dwa złote jedenaście groszy, z czego wynika, że całkowita wartość zamówienia będzie wynosiła sto trzydzieści siedem tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. Termin dostawy dwa dni od dnia zgłoszenia. Dla części drugiej jeden litr oleju napędowego cztery złote dziewiętnaście groszy, jeden litr etyliny cztery złote czternaście groszy. Sta- oferujemy stały upust od cen detalicznych występujących na dystrybutorze w dniu tankowania oleju napędowego i etyliny w wysokości cztery złote i siedem gro-, czy, cztery i siedem procent. Termin wykonania dwanaście miesięcy. I oferta numer sześć. Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Handlowo-Usługowe Jaworski Spółka z o o, Szpetal Górny, ulica Włocławska czterdzieści cztery. Dla części pierwszej y, nie została złożona oferta. Dla części drugiej y, jeden litr y, oleju napędowego cztery złote dziewiętnaście groszy, jeden litr etyliny cztery czternaście, cztery złote czternaście groszy. Oferujemy stały upust od cen detalicznych występujących na dystrybutorze w dniu tankowania oleju napędowego i etyliny w wysokości dwa i pół procent. I termin wykonania dwanaście miesięcy. To wszystko. Dziękujemy.